Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd. Najpierw zaczniemy od działu dla domu. Później po godzinie 18 wrzucę Wam przegląd z wieszaczków. I może najpierw zaczniemy od tej takiej ozdoby za prawie 8 zł. Takie choineczki. Tutaj druga taka dekoracja za dyszkę. I tutaj mamy poniżej różnego rodzaju girlandy. Muszę powiedzieć, że dość ciekawie są wykonane. Zaraz tutaj ją wyciągnę i mniej więcej Wam pokażę, jak to wygląda. Taka girlanda nad kominek i ona tutaj kosztuje prawie 40 zł. Tam z lewej strony mamy jeszcze wersję z czerwonymi wstążkami. O, powyżej mamy takie te skarpety prezentowe, tutaj z takim miśkiem. I ona kosztuje prawie 26 zł. I tutaj taka zwykła, klasyczna i ta już kosztuje 6 zł. I poniżej takie dekoracje za 8 zł, coś takiego. Tutaj mamy takiego Mikołaja za 16 zł. Mikołaj bądź też Gwiazdor, zależy kto z której części Polski ogląda ten film. Tutaj też mamy różnego rodzaju figurki po 13 zł. Takie renifery w różnych pozycjach. I dalej taka ozdoba za 13 zł. Ta ozdoba była dość ciężka. Oczywiście jest wykonana ze sklejki, to nie jest też żadne drewno. I kolejna ozdoba za 13 zł. Już jest taka dekoracja LEDowa. No i poniżej więcej Mikołajów, więcej gwiazdorów. I tutaj za prawie 46 zł mamy. Tak wiadomo, już nie wyciągałam. Mniej więcej widzicie, jak to wygląda. I jeszcze więcej innych takich pseudomaskotek. I tutaj na górze mamy takiego Mikołaja. I jego cena to 20 zł. Uważam, że dość dobra cena. Też moim zdaniem dość ładnie jest wykonany. I poniżej mamy takiego miśka za 50 zł w kolorze białym. I tutaj ten za 46 zł. Oczywiście ma teleskopowe nóżki. I tutaj widzę, że ten, którego Wam pokazuję, akurat nie ma sznurówek w kolorze złotym, bo te inne mają złote sznurówki. O, tutaj możecie zobaczyć. Teraz dopiero zauważyłam, że on troszeczkę inaczej jest wykonany. Tak więc też na to zwracajcie uwagę. I tutaj mamy takie miśki siedzące. Dość długie nóżki. Taki misiek za prawie 40 zł.
No i tutaj wersja w kolorze białym. Z tyłu mamy takie choineczki z krzaty za 16 zł z cekinowymi czapeczkami. Oczywiście też nie będę Wam wszystkiego pokazywała. I w sumie nie będą tylko i wyłącznie dekoracje na Boże Narodzenie, będą też i inne produkty. Z drugiej strony tej alejki mamy motywy jesienne. Też tego jest jeszcze bardzo dużo w sklepie. I z boku mamy kolejne produkty na Boże Narodzenie. Tutaj taki wianek z bombek za 30 zł, dwie wersje kolorystyczne, złota i srebrna. I tutaj wisi też taka dość długa girlanda. Też moim zdaniem dość ciekawie wygląda. I jej cena to 20 zł. Oczywiście te ceny mówię w zaokrągleniu do pełnych złotówek. I kolejna alejka, tu mamy pościel. Też bardzo dużo motywu świątecznego, ale też taka zwykła, klasyczna, codziennego użytku. No i tutaj 160 na 2 za 60 zł. Tutaj ta sama cena, ten sam rozmiar, 2 na 2,20 już za 80 zł. Oczywiście tutaj pościel jest wykonana z bawełny. I poniżej 160 na 2 też za 60 zł. Tutaj ta sama cena, ten sam rozmiar. I kolejna taka klasyczna 2 na 2,20 za 70 zł. Bardzo ładnie wygląda na żywo moim zdaniem ta pościel. I tutaj obok następne zestawy. Jak widzicie, jest w czym wybierać. I tutaj przejdę troszeczkę dalej. Zaczyna się dział łazienka i od razu zauważyłam taki dozownik w kształcie Mikołaja za 20 zł. Ostatnio Wam pokazywałam ten w kolorze złotym, który tutaj stoi. I mamy następną alejkę, następny dział. I tutaj akurat moją uwagę przykuła taka termiczna torba, średnia wielkość, też kilka rodzajów do wyboru, za 20 zł, coś takiego. Że Wam pokażę wewnątrz, że to jest na pewno termiczna torba. O! I na dole mamy takie pseudo-dywany kuchenne, tak to było nazwane. Cena 60 zł, wymiary 60 na 150 cm. Tutaj mamy motyw dyni, czyli bardziej coś na ten sezon jesienny. I następnie obrusy, też różne, przeróżniaste, za 13 zł, coś takiego, 140 na 2,20. Tutaj też motyw jesienny za 20 zł. Bardzo dużo motywu jesiennego. I motyw świąteczny już za 40 zł, 140 na 2,20.
I druga strona. I tutaj Wam najpierw może pokażę te formy silikonowe. Ta na przykład za dyszkę. Tutaj kolejna forma i ona kosztuje prawie 13 zł. Też oczywiście mamy motyw świąteczny. I powyżej zatyczki do wina za 10 zł. I tutaj kolejna zatyczka, również zatyczka. I jeszcze mamy za 16 zł obrączki do serwetek w kolorze złotym. Ostatnio ich nie było. Następna alejka. I tutaj moją uwagę przykuła ta maselniczka za prawie 23 zł. I pod spodem mamy jeszcze taki koszyk ociekacz, bardzo solidnie wykonany, kosztuje prawie 16 zł. Oczywiście jest zrobiony z jakiegoś metalu. I tutaj mamy różnego rodzaju sztućce, ale nie tylko, jak widzicie, są również i noże. I może tak najpierw Wam pokażę tutaj taki zestaw łyżeczek za 20 zł, takim jakby pseudo doczepionym brylantem. Tutaj już mamy motyw świąteczny z taką śnieżynką, dwie wersje kolorystyczne za 16 zł, również 4 sztuki. I poniżej takie szklane słomki z kokardką i czyścikiem za 13 zł. Słomki oczywiście wykonane ze szkła. I tutaj jeszcze kolejny taki zestaw za 16 zł z taką ozdobną kokardką. Również były łyżeczki. I co my tutaj mamy? Również łyżeczki, tym razem za 18 zł. I jeszcze, o, tutaj mamy też takie sztućce deserowe, widelce i łyżeczki za 6 zł, również 4 sztuki. I następne produkty. Tutaj już więcej na Boże Narodzenie. Niektóre z nich Wam ostatnio pokazywałam, ale na przykład nie było czegoś takiego. Tak więc zaczynamy po kolei. I dekoracyjny talerzyk za 20 zł w kształcie takiego buta. Kolejny 28 zł. Też 28 zł. I następne, inna kolorystyka za 20 zł, 30 zł i 26 zł. I jeszcze coś takiego za 26 zł.
I teraz będą następne. I mniejszy za 13 zł, za 36 zł, za 26 zł. I tutaj oczywiście jeszcze mamy talerzyki jesienne, ale tych akurat nie będę Wam pokazywała szczegółowych cen, tylko zrobiłam taką szybką przebitkę, żebyście zobaczyli, jak duży wybór jest w tym sklepie. Tak więc jeżeli potrzebujecie czegoś, to zachęcam. I tutaj oczywiście mamy kubeczki. Jeżeli chodzi o kubeczki świąteczne, też za dużo nowości nie było, ale co nieco Wam pokażę. Tutaj pierwszy taki kubeczek za 13 zł i kolejny motyw, różnego rodzaju choineczki i ten za 8 zł. I na dole zauważyłam jeszcze takie ozdobne kieliszki z takimi kokardkami. Ten kieliszek za 16 zł. I obok mamy inne kieliszki. O, wersja w kolorze czerwonym. Tutaj ceny już nie sprawdzałam. I teraz mamy alejkę z poszewkami. Oczywiście też wszystkiego Wam nie będę pokazywała. I z daleka zauważyłam taką minimalistyczną poszewkę z taką choinką. Tutaj akurat ten nadruk, ta grafika jest z jednej strony. Poszewka kosztuje 13 zł, 45 na 45. I tutaj mamy drugą wersję. I również jest ta sama cena, ta sama rozmiarówka. I wstając jeszcze moją uwagę przykuła ta, też uważam, że dość ciekawie wygląda. Sztywny materiał, taka bawełna, nadruk już dwustronny. I ta poszewka również kosztuje 13 zł. I z lewej strony mamy coś takiego. Ta już za 30 zł, dość wysoka cena moim zdaniem. To już też taki motyw świąteczny, ale takie śnieżynki, gwiazdki. I jeszcze Wam pokażę poduszki, bo tego też jest dość dużo. Najpierw pierwsza poduszka w kształcie takiego ciastka, średni rozmiar. I ta poduszka tutaj kosztuje 36 zł. Teraz następna również w tej samej cenie. Pod spodem mamy takie poduszki w kształcie laski, dwie wersje kolorystyczne, o, również za 36 zł, ale one były takie wiotkie, nie były zbyt napchane. Tutaj taka poduszeczka za 20 zł i kolejna za 36 zł.
W tej alejce z drugiej strony też mam różnego rodzaju świeczniki, świeczki, ale na sam koniec Wam pokażę to, co wpadło mi w oko. I może zacznę od tego świecznika w kształcie takiej kamienicy z wieńcem. Taki za 20 zł. I to by było na tyle, tak więc dziękuję i pa pa!